A więc tak. W poprzednim filmie na końcu mówiłem wam, co będziemy robili w tym filmie. Niestety, okłamałem was. No, w sensie stwierdziłem, że to robienie tej automatyzacji ma mniejszy sens, bo mi się nie chce. A i tak trzeba będzie ją zrobić później, więc zrobimy ją później. Na to uwagi nie zwracajcie. A więc tak, czym zajmiemy się w takim razie w tym filmie, zapytacie? A ja wam powiem, pójdziemy na bossa. Ten boss będzie tak skomplikowany, że nie wiem, czy go pokonam. Nie no, żartuję, pokonamy go na luzie. Tylko szukam rzeczy. Nie wiem w sumie, czego szukam, więc... Dobra, najpierw będziemy musieli zajrzeć do dungeonu po pewien item, więc trzeba tam będzie się przelecieć. Dobra, więc ja tutaj tylko po skrzynki. I my szukamy sobie... Właśnie tego się nie da craftować, to jest taki duży minus. Tylko da się je znajdować. Ty sobie jaja ze mnie robisz? Dobra, wiecie co? Załatwmy to bardziej profesjonalnie. Będę to sobie tu chwilowo trzymał, żeby moby odpychało. Bo to ogólnie ma jeszcze funkcję odpychania mobów. Latanie jest przy okazji. Jajek nie potrzebuję, bo już sobie ten rozmnożyłem naszym MC sposobem. Ja z tych skrzynek tak w practicalu potrzebuję tylko tego, więc przelecę sobie ten dungeon i się widzimy za chwilę. Dobra widzowie, mamy to. Jeszcze dwie takie mamy. Wziąłem to, bo... Nie, to chyba nie będzie potrzebne, ale wziąłem, bo ogólnie bossa chcę zabić jeden raz, ale trzeba będzie zautomatyzować jego zabijanie, więc zrobimy zwykłego fighta i później zrobimy automatyzację. No jeszcze chwilowo automatyzacji będzie tutaj pokazane, jak to zrobić ogólnie. To jest niepotrzebne. Dungeon completes a single room. Nie, do endu trzeba. No to teraz widzimy się w endzie. Dobra widzowie, jesteśmy w endzie. I tu już mamy jakąś komnatę, więc się tam udamy. Od razu. Bo przed bossem trzeba ten. No ja nie wiem, czy będzie przypadkiem nie ma też tych shardów potrzebnych do respu bossa. Czekajcie, na jakie to jest? O Boże, jakie to jest... Przepraszam, jeśli ktoś flashbanga dostał. Minus 76, my jesteśmy na 18. No to mniej więcej tu jak się wkopiemy, chyba będzie git. O, no jest git. Dobra, no i ogólnie. To nie działa. Nie, nie działa. Odpychamy to. Nie, to jest bez sensu. To nie jest za głośno? Jest trochę głośno. Dobra, czekajcie, ja się przyciszę, bo ja nawet czuję, że to jest za głośno. Dobra, tak powinno być lepiej. Chyba że tu nic nie ma.
Tu może nic, chyba że to jest. O nie, ritual started, jest git jednak. Jednak jest. No więcej nie będziemy, czekajcie tylko. Can be found in End City. Tractor. Bo do tego jest potrzebne to, 16 jajek. Dobra, czyli nie potrzebujemy nic więcej. Ok, to dajemy to tutaj. I możemy od razu na bossa lecieć. No to otóż widzowie, gdzie jest boss? Czekajcie, to teraz powinno się mi wyświetlić w questbooku. Start around. Halo, jestem. Czemu nie mam tego, że odblokowałem end? Może dalej muszę iść? No nie no, odblokowałem end. A dobra, bo endstone'a musiałem wziąć do eku. Okej. Jezus, ile tego gówna. O, dwie te w ogóle. One mają osobny czas. <laughs> No to chyba PogChamp. Mamy, tutaj jest boss. Tutaj jest automatyzacja, ale tym zajmiemy się potem. End City, czy mi się chce? Dobra, wróćmy się. Let's go. I co dostaniemy? Nie potrzebujemy jedzenia już zbytnio. Więc teraz trzeba znaleźć tylko komnatę z bossem. I jak ją znaleźć? Bo to jest bardzo trudne. Jak widzieliście, nie przeczytałem opisu, gdzie ona jest. Skąd wiem? No bo wiem. Ona ogólnie jest w sensie ona jest ogólnie w tej samej przestrzeni, jest do tego specjalny kompas. Ale szczerze mówiąc, wydaje mi się, że ona chyba respi się tu, tu, tu i tu. Chyba że jest ich więcej, ale to moim zdaniem ona się tak chyba respi. Ale mogę być w błędzie. Bo to jest, no opis przeczytajmy sobie. The Entering, no czyli za tym po prostu. I każda struktura, która tutaj jest, to jest właśnie ta z bossem. Tutaj moby. Dobra, sprawdźmy, czy mamy coś. No dobra, ostatni raz lecimy tak i później lecimy w bok już, bo... Dobra, ja to po prostu znajdę. Dobra widzowie, mamy to. Już chciałem mówić, że będziemy potrzebowali kompasu jednak, bo chyba nie znajdę, ale jednak znalazłem. No nie jest to jednak tak na przykład. No czyli to losowo się respi jednak. Te moby to akurat... A bo ja strzały też odpycham, no to ciężko będzie sobie strzelać jednocześnie. Czemu ty już tam piskasz? Dobra, my celujemy w tą komnatę główną. Czekajcie, jaki to jest poziom? 42. A, czyli trochę do góry trzeba, ale to dobra, to już na miejscu.
Ty, dobra, mało jednak bloków to zrobię. No i tu do góry. Szkoda tylko, że te itemy do mnie wpadają. Mogłoby nie dropić ich. Tędy? Jo. Tutaj chyba już nic nie będzie. W sensie takim przydatnego w skrzynkach. W sensie jakiś OP loot może maksymalnie, nie? W sensie jak już to OP loot. Tu jest jasno w miarę. Dobra, obudujmy sobie to. W sensie nie, żeby mi te agresywne moby przeszkadzały czy coś. Bo szczerze mówiąc to mam to gdzieś. Ale później będzie się łatwiej robić te farmy i tak dalej. A w sumie mogłem na znak dominacji obudować to obsydianem. Czego by się tu respicie? Nie, dobra, to jest syzyf chyba obudowywanie tego. Ale dobra, obuduję. Dobra widzowie, obudowałem wszystko. Musiałem z obsydianu, bo się okazuje, że bez kitu obsydian jest łatwiej dostępny niż coś innego. To jest chyba najlepszy możliwy w ogóle. Ta, to jest najlepszy możliwy. Ale jak widzicie, to się łatwo robi. Więc wywalę to do śmietnika. A w sumie mogłem dać do tego. Do Wireless Craftingu, ale dobra już. I teraz tak. Co z nimi zrobimy? No właśnie nie ma jak szybko ich zabić poza tym. Czekajcie, bo to będzie tak opornie działać. W ogóle im coś robi. Kurde, bo tu jest strasznie dużo mobów. Chyba widzowie, bo to jest syzyf. Ja mam pomysł lepszy, widzowie, bo tu ja wszystko oświetliłem. Potki mnie będą biły. Poczekajcie, bo ja bym chciał to jakoś sensownie. Run program, new location, boss. Ty, prawie zdechłem. Do domu teraz idziemy. Tamte czanki nie są wczytywane, więc... A tu te też nie są. A tamte... No ja będę musiał jakoś skompresować tą bazę w mniejszą ilość. A nie, bo to będzie można... W sumie już można wywalić XD. Po co one się wczytują cały czas? Dobra, te mogą jeszcze, ale te nie muszą. No bo minimalna oszczędność. Teraz tam powinniśmy, jak pójdziemy, to tam nie powinno nic być. Boss. Co? Aha, bo ja nie wiem, czy ten pad nie wczytuje tego chunku. Ty no, nie chce mi się z nimi bić, szczerze.
Jak to rozwiązać? Jak ich szybko zabić? No bo jak odpalę... No co to jest? Dobra, widzowie. To brzmi jak... To ten mi rozwala. Dobra, to brzmi... No tu się ciągle respią te moby. Dobra, widzowie, ja to ogarnę i widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie. Udało się chyba. Postawiłem tu te lanterny, żeby wszędzie światło na pewno stało. Pozbierajmy sobie syf z ziemi. No te takie zwykłe moby mogą zostać. Mi chodziło bardziej o te, co miksturami rzucały i tak dalej. Bo one byłyby największym problemem. Te mogą sobie być. O kurde, full mam zapchane. Kurde. Dobra, git. Wywaliłem <laughs> bardzo ważny item. No bo z niego byłoby tutaj ciężko cokolwiek zrobić. Na całe szczęście, widzowie, ogarnąłem to. W ogóle te strzały samo namierzają. Się tak w ogóle teraz zobaczyłem. Patrzcie, celuję w bok. Widzicie? Głośne to całkiem jest. No ale trudno, no. Dobra, rytuał trzeba odprawić. Niezniszczalny. Dobra, najpierw rytuał, a potem będziemy ten. A więc potrzebujemy... Patrzcie, ile jaki w ogóle tutaj jest przeskok, nie? Ja tyle w tym netherze siedziałem. 16 tego, 16 tego. Najłatwiej będzie sprawdzić tutaj, czego po... O. Jeszcze to. Jeszcze to. Git. Chyba kolejność wkładania nie ma znaczenia. Dobra, czekajcie, żeby nie odpychało mi bossa. Jakby było potrzebne, to jednak będę to trzymał. Mamy, widzowie. O bogowie, walka! Albo będziemy czekali 20 minut. Jedno z... A może to trzeba kliknąć? O, nie, zespił się boss. Najpierw zabijmy szkielety. Wytrzymałe bydlaki. Dobra, teraz można matkę. Czemu ona się pali, nie mam pojęcia. Nienawidzę tego szkieleta. Ja go biłem naprawdę długo.
Bo taki sam miałem, był zespiony normalnie, nie? Tyle strzał, ile trzeba w niego. Ono odpycha? Czasami chyba odpycha. Ja nie mam żadnej lepszej broni chwilowo niż to. No co tak latasz, no? Daj się zabić. Nic nie uchroni cię przed śmiercią. A może jednak coś? No, ogólnie bardzo trudny boss. Jak widać zresztą. Te światło, no przecież tutaj jest światło, czemu wy się respicie? Dobra, matka, giń. Dobra, jednak odpalę to, bo mnie denerwują te projectile. Ja mogę bossa odpychać? Mogę. Git. Daj loot. Useless, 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 useless. Jedyny pożytek. No nie bijcie mnie. Jezu, człowiek chce być miły. No to teraz automatyzacja, no ale zapytacie, jak zrobić automatyzację, jak tu 20 mobów się respi, nie wiadomo dlaczego. Dobra. Nie no, co to jest? Czemu nie działa? A dobra, bo to nie to. Nienawidzę tego szkieleta zboostowanego. A jeszcze silverfishe jakieś kolorowe. Ale to akurat boss się respi. Chyba czysto. I nic się nie respi. Słyszałem silverfishe. No umrzyj. No umrzyj. O, diamenty, ty. Co jest? Dobra, więc tak, to dajemy tu, to dajemy tu. Nie, wyłączmy chwilowo odpychanie tych projectili. I tak, odbierzmy sobie questa. No powiedziałbym, że useless. W sensie pożyteczne, ale bardzo tanie w robieniu. Na naszym etapie gry. Ach, i teraz farma. To jest takie długie. Boże. Boże, ten mod. Drygma Shard. A tu może być jakikolwiek, czy musi być Drygma? Chyba musi być Drygma. They will be set to spawn. See the world. Notebook for more information. Ze zwierząt? Przetestowałbym z innymi, ale to się nie zmienia, więc musi być Drygma, bo to jest Drygma Charm, więc. Ile?
Aha. Ja nie wytrzymam psychicznie. Ja tego bossa nie zabiję tyle razy. Dobra widzowie, lecimy robić inwestycje. Patrzcie, co teraz się dzieje. Macie to serce. Ono jest przepotężne. A więc w tym momencie macie wylane w ogóle w tą farmę. I... Dobra, jeden worek mi wystarczy, bo w tym to i tak się zbaguje ten czas, z tego co widzę. A więc tak. Jak robimy sobie rzeczy? No to proste. Tylko to będzie useless. Ja bym potrzebował wtedy od razu trzech takich serc, żeby przejść do potężnych dział. Dobra, trudno. Miejmy nadzieję, że będzie to szybsze. A więc bierzemy sobie, widzowie, tak. Zrobimy to porządnie, tak. Jakby nie obijajmy w bawełnę. Trzeba to zrobić. Jak to było? Bo nie pamiętam. Diament, diament to... I to. Nie wiem, czy to działa w ogóle. Mamy to, ale ja chcę next stage tego. Dwa ten. O, akurat mam dwa. To, to i to. No i level upik taktyczny zaliczony. Coś robi z tego dalej? Obecnie nic. A więc w tym momencie ten mieczyk przechodzi do lamusa. To odbierzmy. Ja już wam mówię, dlaczego się rozczarowałem, że będę musiał 3 zabić. No bo... Nie? Nie, dobra, da się. Red Cutter, A4 nawet. No, bo to jest po prostu OP. Samo w sobie jest OP. No bo to chyba nie ma tej funkcji. Play hostile albo all. Nie no, all slay. To chyba nie ma funkcji tej co Cutter. Ale nie jestem pewien, bo nie wiem czy... Nie, no powinno działać. Czyli nie ma. Dobra. To zanim zobaczymy kolejną efektywną walkę, będę musiał wyfarmić sobie więcej tych... Przepraszam. Będę musiał wyfarmić więcej tych. Bo tego mam za mało, jedyna rzecz. Czy mi się chce? Nie. Albo dobra widzowie, walić. Zrobimy testową walkę. No, nie będziemy się ograniczać. Robimy testową walkę. Dobra, tak. Przetestujemy mieczyk w akcji. A więc teraz trzeba się tam teleportować. W sposób naturalny. Run program, boss, pyk. Czy ja usunąłem?
A ja mogę dodać po koordach lokację? Mogę. Nie pamiętam. Dobra, widzowie. Jesteśmy niezależni. Ja bym chciał w tym miejscu wychodzić. A dobra, bo to tak nie zadziała, jak ja chcę. Ale na podglądzie zadziałało tak, jak ja chcę. Dobra, git. Nie, nie zrobiłem tego screena. Absolutnie nie. I mam dobrą pamięć, zapamiętałbym coś takiego. Dobra, run program. Boss. A nie, nie mogę zmienić. No to to nawet nic nie da, no to ja to muszę lecieć. No to za chwilę się widzimy, jak tam dolecę. Dobra, widzowie, jestem już. Teraz run program, new location, boss. Teraz poprawnie. A więc tak. A, no tak, bossa trzeba zobaczyć i przetestować. Zacznijmy tu, bo on trochę będzie trwał. Wezmę sobie to do łapki w razie jakbym potrzebował pomocy. Zamiast totemu maybe łapta. Jak się wywalę, to czy będę zły? Tak. Będę. Chociaż testowałem ten miecz, to on nie jest wcale taki dobry. Najpierw chciałbym tego rozwalić. To. Nie, dobra, widzowie, widzicie, jakie to jest useless? Nie, dobra, przecież... Nie, dobra, to jest żart nieśmieszny. Szczerze, to jest nieśmieszny żart. No dobra, to chyba nie jest szybsze, ale przyjemniejsze i nie muszę nic przy tym robić. A więc widzowie, jaki jest status obecny? Coś takiego stoi w bazie. <laughs> To jest obecny status. Mamy wszystko, czego nam potrzeba. Musiałem wejść trochę w moda Ars. Nie wiem, jak to się czyta, więc po prostu Ars. Zrobiłem te stanowisko całe. Ale nadarzył się problem taki, że my nie mamy tego Drygma Sharda. A żeby go zdobyć, to potrzebujemy, żeby taki ziomek się nam zespił, to on się respi na tym właśnie ten. Jak pozyskać Golden Egga, bo tego może niektórzy nie wiedzą, to macie takie specjalne seedsy. Tutaj jest obelisk, żeby nie było, skraftowany. 27 na plus. No i on wymaga takich przedmiotów, tu jakiekolwiek seeds. Dajemy coś takiego kurczakowi, on sobie wybucha. Dałem to jakiemuś tam losowemu kurczakowi. Mógłbym sobie nawet wziąć tego kurczaka, postawić go i mu dać to. Więc to nie ma znaczenia i daje nam coś takiego. I to daje 5 na 5 arenę bloków. Dzięki czemu będziemy mogli, tam będą się respiły moby i tam będzie duża szansa, że nam się zespi to, co my chcemy.
To jest 5 na 5 arena, więc no, musimy ją teraz zbudować. I gdzie ją zbudujemy? Nie chcę już nigdzie w bok budować, bo nam się skończą te czanki cały czas wczytane. Dlatego niektórzy już zauważyli, że tu jest winda. Chwilowo tak wygląda to pomieszczenie, tak podstawowo je po prostu <clears throat> wykończyłem, żeby było gotowe. I co zrobimy z tą windą? No, będziemy tutaj budowali na lewo, na prawo, no i tutaj daje nam 4 odnogi, nie? I każde niższe piętra potem będą, ale ogólnie to mamy tutaj 4 odnogi. Zniszczyłem światło. Dobra, dało światło. No i się zgubiłem, co chciałem powiedzieć. 4 odnogi będą. Będziecie mieli timelapsa z tego, jak to sobie buduję, ale to za chwilę. Zbuduję to pomieszczenie, tylko czekajcie, bo tutaj piszę 5 na 5 arena. To 25 musi być. Nie, dobra, to chyba git będzie. Chyba że to jest jakiś scam, ale mniejsza. Dobra widzowie, obecnie ogłaszam koniec prac. Mamy coś takiego, kładziemy tu jajo. O Boże. Nawet tego nie rozwalimy, to jest taka mini farma w sumie. I tak, tu jest nasz główny cel. I my potrzebujemy tak. Nie, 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 nie. My potrzebujemy tego. Ej, ty, no ja byłem pewien, że my to mamy. No dlaczego ja tego nie mam? Dobra, widzowie, zmiana planu. Ta ściana jest pusta, bo nie wiem, czy tutaj nie będzie czegoś innego. Jakby ktoś pytał. Mała zmiana planów. Dobra, widzowie, mam. O, nawet się śmiesznie złożyło, bo ja nawet nie znalazłem go, tylko losowo usłyszałem, jak spada w przepaść gdzieś. No, mam już coś takiego. On mógł zniknąć? Nie, nie mógł zniknąć, bo mam czanki w czy... Przepraszam. Puśćcie go. Wziąłeś to, widziałem. Gdzie na stanie? No i git. I teraz mogę przy was to skraftować. A więc bierzemy sobie tak, bierzemy sobie tak i bierzemy to. 3 dżemy. Raz, dwa, trzy. Nie wiem, czy to ma jakkolwiek... O, dobra, działa. Czyli to jest bez sensu. Bo ja nie wiedziałem, jak to do końca działa. Mamy Drygma Charm.